Boże Ciało to ruchome święto katolickie. Dzień ten jest czerwoną kartką w kalendarzu i jest wolny od pracy. W środowisku lotniczym w Polsce często spotyka się utarty zwyczaj czy przesąd, że w Boże Ciało się nie lata. Przesąd ten mógł powstać, aby zniechęcić lotników do realizowania swojej pasji w ten dzień i skierować ich działania na celebrację tego ważnego święta religijnego. Innym powodem mogła być chęć wywołania okazji do spotkania lotników we własnych ośrodkach i oddanie się takiemu czy innemu świętowaniu. Istnieją nawet aerokluby lub ośrodki szkolenia, które zawieszają wtedy całkowicie działalność. Uzasadnia się to najczęściej dużym prawdopodobieństwem zdarzenia lotniczego w ten dzień. Ciekawe statystyki przedstawił w zeszłym roku portal Dla Pilota, zestawiające ilość zdarzeń w Boże Ciało i w dzień miesiąc przed oraz miesiąc po tym dniu w każdym roku od dwa tysiące piątego. Nie wynika z nich większe prawdopodobieństwo zdarzenia w Boże Ciało. Co więcej, portal przeprowadził ankietę, w której okazało się, że około sześćdziesiąt procent ankietowanych nie wierzy w przesądy. Link do artykułów w opisie. W internecie zdarzają się jednak komentarze opisujące nieprzyjemne i niebezpieczne doświadczenia niektórych lotników z latania właśnie w tym dniu. Z drugiej strony, na przykład lotnictwo komercyjne nie wydaje się brać sobie tego do serca, ponieważ loty odbywają się całkowicie normalnie. Ponadto ciężko znaleźć w internecie jakiekolwiek wzmianki o takim przesądzie czy zwyczaju w innych państwach, które podobnie jak my mają wielu wyznawców religii katolickiej. Paradoksalnie, z perspektywy lotnika, wykonywanie lotów w Boże Ciało może być atrakcyjne. Spora część osób faktycznie może być zaangażowana w świętowanie i dostępność statków powietrznych może być większa. Co za tym idzie, ruch może być mniejszy, a przez to ryzyko kolizji się zmniejsza i zwiększa się sprawność wykorzystania przestrzeni powietrznej. Wisienką na torcie może być raczej nietypowy i ciekawy widok tłumów uczestniczących w procesjach, wypełniających ulice miast. Na koniec tej jakże zawiłej rozprawy i nietypowego jak dotąd odcinka chciałem zapytać Was o Wasze podejście do latania w Boże Ciało, opinię na temat skąd mógł wziąć się ten przesąd i czy faktycznie jakieś licho nie śpi, atmosferę lotniczą w tym dniu w Waszych ośrodkach, doświadczenia z ewentualnych lotów w ten dzień, czy są pozytywne czy negatywne, a może macie jakieś ciekawe zdjęcia wspomnianych tłumów na ulicach. Na koniec przyznam się, że nie miałem okazji latać w ten dzień i w sumie chyba ulegam lekko temu przesądowi lub bardziej zwyczajowi. Pozdrawiam serdecznie i życzę udanego święta Bożego Ciała.